Ten hardy młodzieniec to oficer Michael Hardy. Jest oczkiem w głowie naczelnika posterunku od momentu, kiedy przyniósł mu pierwszego dnia służby kawę bez śmietanki z 5 łyżeczkami cukru w papierowym kubku. Szef nigdy nie lubił rutyny. Dlatego 20 poprzednich współpracowników podających mu kawę w starym glinianym kubku z myszką Miki pracuje dzisiaj w dziale zagubionych piesków. Drugi gliniarz dla odróżnienia w służbowym krawacie to James Cools, myślący właśnie w tej chwili, co ja bym dał za takie lustrzanki rok temu na plaży w Ustce. Niestety dopiero w tym roku pojawiły się okulary z celownikiem laserowym. Z kolei ten tajemniczy osobnik jest czarnym charakterem i jak wielu z nich posiada blachę wojskową na szyi, ciemne okulary i hobby, którym jest handel bronią. Nie wiadomo, jak wabi się jego chomik, ale wiadomo, że ten przemytnik natrafił na dwóch stróżów prawa, którzy stoczą z nim pojedynek w grze Virtua Cop, dostępnej na konsolę Sega Saturn. Dzięki temu, że chłopcy trafili na ekrany konsol i okładki pism dla kobiet, ich 25-letniego poloneza przekazano do Galerii Myśli Twórczej i wystawiono jako instalację pod tytułem Antychryst. W zamian przydzielono im samochód i broń po to, aby rozprawili się raz na zawsze ze złem pełzającym po naszym globie. Zanim dojdzie do spotkania w samo południe, policjanci, którymi będziemy sterować, muszą przedrzeć się przez licznych dworzan króla przemytu. W celności pomaga elektroniczny celownik, który jak widać naprowadza się na kolejnego przestępcę wyciągającego broń. Po drodze możemy zbierać różne bronie i dawać z nich upust swoim męskim instynktom o podłożu hormonalnym. Oznacza to również, że strzał w kolano skończy się upadkiem zbrodniarza na owo kolano, a pocisk wystrzelony w głowę złoczyńcy spowoduje malownicze odchylenie się jej do tyłu i natychmiastowy zgon posiadacza. Poza strzelaniem trzeba uważać na zakładników, nie wiedzieć czemu odzianych w jednakowe płócienne ubrania robocze, ale darujmy im to i przymrużmy na nich oko w wirze walki. Do przejścia trzy mordercze poziomy pełne pocisków, granatów, salt, rakiet, fajerwerków i wszędobylskich wózków widłowych. Poza tym dla niepewnych swoich umiejętności przygotowano dwa rodzaje treningów, po których uzyskujemy cenzurkę określającą nasz poziom skuteczności w posługiwaniu się bronią palną. W ten sposób można sprawdzić się w sportowej rywalizacji na strzelnicy, a gdy przyjdzie właściwy moment, wkroczyć na arenę międzynarodowych organizacji przestępczych, oczywiście jako stróż prawa.
Dzisiaj jeszcze raz pokażemy grę Daytona USA, aby odkryć przed wami tajemnicę wyścigów samochodowych.